No, powiem wam jeszcze taką ciekawostkę. Po tym całym moim serwisie, jak robiłem przy Ducati rozrząd i cały serwis na trzydzieści tysięcy, wymieniłem przy okazji termostat na taki, który się otwiera. On w tej chwili pracuje tak, widzę, że motocykl się dogrzewa osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt siedem, tak pod dziewięćdziesiąt podchodzi. I co ciekawego, pokażę wam to. Dzieje się tak, że przestał brać w ogóle olej. Łudziłem się, że może tak się stanie, ale tak nie do końca dowierzałem. No ale zobaczcie. Motocykl stoi po nocy. Gdzie jest to oczko? O, proszę. Jest praktycznie full, nie? Tak jak było przed wyjazdem. To w tej chwili przejechał siedemset pięćdziesiąt kilometrów. A zwykle na tysiąc, no to brał tak setkę, czasem trochę więcej niż setkę. Także jestem bardzo zadowolony. No więc jeśli ktoś ma podobny problem, bo wiem, że to tak podobno wszystkie te multistrady trochę tam oleju brały. Serwis mówił, że to jest naturalne, bo ja też to zgłaszałem na początku. No to wiecie, tu jest umieszczony, trzeba zdjąć ten boczek i chyba to, nie, ten boczek jak się zdejmie, to już jest dojście do termostatu. No, to jest taki akcesoryjny termostat, fajna rzecz. A ja sobie już ładnie nasmarowałem napęd, chociaż był, chociaż był dobry. No tu mam taką dziwną oponę.
Tak, że przychodzą na nas.
Znajomi mówili, że to jest ta opona sportowa i nie dogrzeje takiej opony, ale jednak jakoś widać, że szczerze mówiąc nie czuję specjalnej różnicy między tą, którą mam z przodu, bo tu jest jeszcze stara S dwadzieścia dwa Bridgestone. Dawid z kolei założył przed wyjazdem nowe Bridgestone S dwadzieścia trzy. No i też jest wreszcie bardzo zadowolony. Miał Micheliny te szóstki, ale był z nich niezadowolony. I teraz się cieszy. No, tyle much, no, szyba jeszcze brudna. A ja już sobie ładnie szybkę wymyłem. Można powiedzieć, że jestem gotowy do drogi. Jeszcze szybki prysznic i jakieś śniadanko i polecimy gdzieś, tak planujemy o dziesiątej wyjechać. Pogoda ma być w miarę dobra, chociaż trochę burzami straszą, ale zobaczymy. No jak tam, Dawidku, rano?
Dzień dobry.
Jak się wczoraj jeździło? Fajnie było?
Bardzo pięknie. Jacek pokazał mi przepiękne trasy przez polskie przełęcze, mega polskie asfalty, jak Włochy. Piękne zakręty, takie mini Alpy, tak.
Ty normalnie takie, takie mini Alpy, nie? No, fajnie było.
Piękne krajobrazy, piękne widoki. Warto było przyjechać, tak trzeba żyć.
Tak trzeba żyć, to fakt. No, na razie, dzięki.